Good morning, moi drodzy, witam Was w kolejnym odcinku naszej serii Jak zostać baristą w trzydzieści minut. Dzisiaj to, na co niektórzy z Was czekali, czyli konkrety o kawie. Dzisiaj konkrety o kawie espresso, najważniejszej kawie na świecie. Espresso to kawa, która przeciętnego baristę zrzuca w otchłań, w przepaść sztuki baristycznej, ale dobrego baristę stawia na piedestale. Jednocześnie musicie wiedzieć, że perfekcyjne espresso to ulubiona kawa tygrysów. O co chodzi z tymi tygrysami? Oglądajcie! Good morning, moi drodzy. Dzisiaj porozmawiamy o najważniejszej kawie na świecie, o kawie espresso. Najważniejszej dlatego, że espresso stanowi podstawę wszystkich innych kaw. Z espresso robicie corretto, ristretto, espresso macchiato, kawę affogato, americano, cappuccino, flat white, latte, mokę. Praktycznie każdą kawę na świecie robicie z espresso. Dlatego ta kawa jest taka ważna. Dlatego ważne, żebyście wiedzieli, jak wygląda przepis na espresso, żebyście zawsze parzyli ją dobrze. Są dwa przepisy na rynku. Jeden bardzo, bardzo tradycyjny, włoski, drugi taki bardziej nowoczesny, związany z tym ruchem kawy speciality, z takim wydarzeniem jak Mistrzostwa Świata Baristów. Jeśli chodzi o ten tradycyjny przepis, to między innymi jest to przepis stworzony przez organizację E N A, organizację, która certyfikuje produkty spożywcze we Włoszech. Przepis na espresso według tej tradycyjnej szkoły brzmi mniej więcej tak. Bierzemy osiem gram kawy plus minus jeden gram, przepuszczamy przez tą kawę wodę pod ciśnieniem dziewięciu barów plus minus jeden bar. Woda ta ma temperaturę dziewięćdziesiąt stopni plus minus dwa stopnie Celsjusza i w wyniku tego procesu, który trwa dwadzieścia trzydzieści sekund, otrzymujemy około trzydzieści mililitrów wody plus minus pięć mililitrów. Czyli podsumowując, mniej więcej dziewięć gram kawy, dziewiątkę łatwiej za-, będzie zapamiętać, bo zaraz potem jest kolejna dziewiątka, czyli dziewięć barów, potem jest kolejna dziewiątka z zerem, czyli dziewięćdziesiąt stopni Celsjusza i potem są dwie trójki, dwie trzydziestki. trzydzieści sekund parzenia, czy dwadzieścia trzydzieści, ale tu skupmy się na trzydziestu i trzydzieści mililitrów napoju. Czyli macie mniej więcej jeden mililitr kawy na sekundę parzenia. To jest perfekcyjne espresso. Ten przepis nowoczesny różni się tylko tym, że relacja ilości kawy do wody jest wyrażana w gramach i z reguły jest to jak jeden do dwóch albo jak jeden do trzech. Czyli jeśli używamy dziesięć gram kawy, powinniśmy zrobić dwadzieścia gram napoju albo trzydzieści gram napoju. Jak używamy dwadzieścia gram kawy, powinniśmy zrobić czterdzieści gram napoju albo sześćdziesiąt. Z reguły używa się w granicach czternaście, dwanaście, szesnaście. To są najczęściej spotykane wartości. Pozostałe parametry są takie same, jeśli chodzi o ciśnienie i wodę. Teraz taka ciekawostka. Jeśli zamówiliście espresso, to stojąc przodem do baru możecie bardzo łatwo sprawdzić, czy wasze espresso będzie perfekcyjne. Wystarczy, jak zaobserwujecie, w jaki sposób kawa wylatuje z łyżki, czyli z tego portafiltra. Jeśli wylatuje wolno, jest taka gęstawa, przypomina Wam trochę taką sytuację, jakby od góry ktoś lał albo syrop, albo olej, to oznacza, że kawa będzie zaparzona perfekcyjnie. Jeśli kapie albo leci za szybko, to oznacza problemy. Jakie? O tym w innym odcinku. Jeśli siedzicie tyłem do baru i zamówiliście espresso, to pamiętajcie, żeby w momencie, kiedy barista rozpoczyna proces parzenia, spojrzeć na zegarek, a kiedy kończy proces parzenia, Żeby spojrzeć jeszcze raz i sprawdzić, ile sekund upłynęło między tymi dwoma momentami. Jeśli upłynęło w granicach dwadzieścia trzydzieści sekund, wasza kawa będzie również perfekcyjna. A gdybyście w ogóle ani nie widzieli, ani nie słyszeli nic, to spójrzcie na kawę, którą otrzymacie po zamówieniu. Jeśli wasza kawa na powierzchni ma tak zwane centki, uwaga, centki, które przypominają trochę skórę tygrysa rozłożoną na powierzchni tej filiżanki, to oznacza, że wasza kawa była zaparzona perfekcyjnie, bo wszystkie parametry espresso muszą być idealne, żeby powstał tak zwany tiger skin, tygrysia skóra. Ulubiony widok profesjonalnego baristy i powinien to być ulubiony widok wielbiciela espresso, osoby, która tą kawę zamawia i którą tą kawę lubi. Dziękuję Wam za uwagę. Życzę Wam jak najwięcej tiger skinów na Waszym espresso. Jeśli macie jakieś pytania i swoje doświadczenia z espresso, komentujcie, a przede wszystkim subskrybujcie, bądźcie z nami w następnym odcinku kolejne konkrety o kawie. Na dzisiaj to wszystko. Dziękuję za uwagę. Trzymajcie się. Cześć.